Następny! Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Co cię tu do mnie sprowadza?
No, chcę wyznać moje grzechy, a co kurwa?
No to dobra, no to formułka!
Nie znam, nie byłem w kościele od 5 lat. Lub 3, nie pamiętam.
Kurwa, debil jeszcze z amnezją. No to dobra, no wyznawaj te grzechy.
No tak, piłem, nie słuchałem mamy, paliłem, biłem tatę, biłem siostrę, sprzedawałem.
Co sprzedawałeś, dziecko?
Wszystko, nawet ludzi. O 10 dzieci w piwnicy.
Ja pierdolę. No dobra. Dobra, dalej.
No to więcej grzechów nie pamiętam.
A żałujesz za nie? To cię rozgrzeszę, jak to powiesz.
<laughs> Tak.
Dobra. No to drogie dziecko, powiedz mi, ile masz lat?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
8 lat.
10, szmato!
No to powiedz mi, jakim ty kurwa mać sposobem palisz papierosy, pijesz wódkę, sprzedajesz ludzi na aukcji i masz kurwa 10 lat!
Nie na aukcji! Nie na aukcji, ktosie.
Gdzie?
Pod kościołem.
Z takimi niereformowalnymi gówniakami to się nie da. Dobra, odpuszczam ci grzechy, jak powiesz mami to papito.
Mami to papito.
Odpuszczone, możesz iść.
Danke schön. Danke sfelu jebany, matka cienko.